You know I like it when the weather is cold. Oh, sit by the fire, getting nice and warm, warm. All the lights, how they twinkle and glow.
Hejka, tu Mati.
Hejka, tu Ola.
Witam Was dzisiaj z butiku w Warszawie i serdecznie zapraszam do spędzenia z nami dnia.
Dużo się dzisiaj u nas dzieje, a chcielibyśmy Wam chociaż tak na szybko przedstawić naszych prezentowych ulubieńców. U mnie numer 1 jest to czapka Pola. Bardzo fajny model, kolorowy, coś ciekawego, niezwykła ciemna czapka. Druga to będzie nasza Gaja. Nowość, Gaja ponczowa. Bardzo fajny model i wydaje mi się, że może być idealnym prezentem. No a na trzecim miejscu najpiękniejszy sweter z nowego dropu, czyli sweterek Domi. Bardzo fajny, milutki, luźny, a przede wszystkim nie gryzie. Tutaj mamy Olę i jej masową produkcję.
Według mnie świetnym prezentem dla kobiety, jak i dla mężczyzny jest nasz szalik Gigi, który jest bardzo przyjemny, pasuje do wielu rzeczy i jest bardzo ciepły. Bardzo komfortowe również w noszeniu są nasze skarpetki wełniane, które na tą chłodną pogodę sprawdzą się idealnie, ponieważ mają wełnę w składzie. I świetnym wyborem również będzie nasza śmietankowa Janka, która jest obecnie moją ulubioną bluzą.
Przy okazji, że mamy ostatni moment na zakup świątecznych prezentów, przygotowałam Wam trzy propozycje. Na pewno perfumy wasalowe, różowy szalik Penelopa, który ociepli nas w te chłodne dni, i dróż z niuniusiami. Wszyscy kochamy pieski, także zapraszamy. Idziemy! Gdzie idziemy, Ola?
Na Starówkę idziemy.
Gdzie idziemy?
Idziemy na Starówkę.
<laughs> Karolina, gdzie idziemy?
Na świąteczny jarmark.
O. Chcielibyśmy powiedzieć, że to mój i Matiego pierwszy jarmark w Warszawie, jak mieszkamy w Warszawie. Ja byłam rok temu, ale byłam przejazdem, a Mati...
Nie byłem jeszcze ani raz.
O, także dzisiaj dziewczyny nas oprowadzą i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Pyszne? Oceń od 1 na 10.
Jeszcze nie próbowałam.
Słodka?
Bardzo dobra czekolada. Chodzimy właśnie na starówkę do kolumny Zygmunta. Tam możesz Ola pokazać. I zaraz będziemy jeść, coś zamawiać pysznego do jedzenia i damy wam znać, czy warto przyjść na jedzonko na jarmark.
Tutaj mamy sanie Mikołaja w stylu choinki. Nie, w stylu choinki w biurze w Gdańsku. Gdzie jest ekipa?
Z tyłu. Nie nadążają za nami.
Hejka!
Hello!
Jak wam się podoba droga na jarmark?
Mi się bardzo podoba.
Bardzo, zaraz będziemy i będziemy testować jedzonko.
Są ładne światełka. O. I idziemy na lodowisko.
Dotarliśmy na lodowisko. Ola, jak wrażenia jarmarku?
Ja jestem pod wrażeniem i tutaj to jest moje ulubione miejsce na jarmarku w Warszawie.
Tutaj już Mati z Karoliną pilnują stoliczkę.
Przyszły już do nas pierwsze zamówienia, czyli pajda ze smalcem. Mati, powiedz.
Wygląda przepysznie.
Ja jestem w ogóle w szoku, że to jest tak ładnie przybrane. Pięknie to wygląda. Ola, jak uważasz?
Jestem zadowolona.
Tak, jesteśmy przy lodowisku aktualnie. Jesteśmy już po jedzonku, było wspaniale. Mamy tutaj gorącą czekoladę. Temperatura plus 10 na plusie. Czego chcieć więcej? Palce nam nie marzną, bo grzejemy <laughs> sobie gorącą czekoladą. Jest wspaniale.
Okej, tu się robi mocno. Zgubiliśmy ogólnie <laughs> dziewczyny. Także widać, że wjechało jedzonko i tam dziewczyna ma taką dużą zapiekankę. Jaka ona jest wielka, jaka wielka zapiekanka.
Owoce w czekoladzie.
Owoce w czekoladzie.
Słuchajcie, wpadłam na pomysł, co zjemy na słodko.
Karolina już chce na słodko. Karolina, owoce w czekoladzie czy...
Nie, wpadłam na pomysł, że na słodko po słonym jedzeniu zjemy sobie kołacze z cynamonem. I to będzie najlepsze.
Idealny pomysł. Idealny pomysł. A ja wciąż jestem w szoku, jakie wielkie są tamte zapiekanki. Tam dziewczyna szła.
To my.
Mati. Mati. I rękawice.
Gdzie jest Mati? I rękawisie. Ola, pokaż, co kupiłaś.
Rękawice.
Piękne. Kupiła Ola sobie na jarmarku rękawisie, będą jej służyły, aż ich nie zgubi.
Do przyszłego roku, jak przyjadę, podróż.
O, dokładnie tak.
Kupiliśmy kołacze i będziemy teraz je testować. W sumie już testowaliśmy.
Testujemy od paru minut.
Są pyszne.
Czyli są 10 na 10.
Tutaj chcemy się pożegnać w wielkim stylu w karocy i właśnie do niej zmierzamy.
Bardzo Wam dziękujemy, życzymy wesołych świąt i do zobaczenia w Wasali na Mokotowskiej.
Pa!